Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Chrono Trigger i kontynuujemy sobie naszą przygodę jako Chrono, Frog i Lucca. I tak troszeczkę może się różnić moje H P oraz ekwipunek <laughs> między tym a poprzednim odcinkiem, bo między odcinkami byłem sobie w sklepie przy, przywrócić, kupić troszeczkę średnich toników, bo przed nami jedna z bardzo trudnych walk. Ja pamiętam, że miałem z nią cholerne problemy, gdy byłem młodszy i w sumie, w sumie mogę sobie zapisać. I nie wiem, jak teraz to wyjdzie. I zobaczymy w ogóle, jaki, jaki mam level. Poziom dwudziesty pierwszy, no to jeszcze malutki poziom, żeby iść do Spekia, więc yy, do Spekia sobie pójdziemy później. A teraz, no chodźmy, chodźmy tutaj yy, na dół z powrotem. Pokonaliśmy, kto był Slash? Slash bodajże. Pokonaliśmy Flea w poprzednim odcinku. To sobie ominiemy tych przeciwników, nie ma sensu z nimi walczyć. A teraz pozostał nam Ozzie i Magus. Więc żeby, żeby dostać się do Ozziego, wchodzimy tutaj w środek. A to nie jest punkt zapisu, tylko tym razem to jest teleport. Idziemy na środek i mamy walkę. A w sumie mogę tą pierwszą walkę ze sługusami zostawić. Jest jaki Chrono teraz szybki, jest szybszy od Froga nawet. Bo ma tą prędkość plus dwa w swoim mieczu. No, zwykłymi atakami was tutaj spróbuję dobić, żeby sobie zostawić punkty many na jakieś trudniejsze walki. Okej. Okay. I w miarę szybko walka minęła. Idziemy dalej. Tu znowu będzie zwykła walka, czy znowu ze sługusami? Dobra, to tak już wyt. No a tu są jeszcze jakieś... To co wy jesteście w ogóle? Moment. Eee... O, tak nic nie zrobię, cięciem. Kurczę, nie da się... Nie da się zaatakować kilku przeciwników naraz. Grimalkiny. No dobra, to Grimalkinów chyba też jeszcze nie widzieliśmy. Więc też je zostawię. Znaczy to walkę zostawię. One po prostu atakują jak takie większe nietoperze. O, tutaj już by się dało zaatakować jakimś atakiem, który by paru przeciwników naraz zaatakował. Jejku, chyba za często powiedziałem słowo atakował. No ale dobra, nie, tu masz Masamune. Oj, coś mi się gra przycięła. Pad mi się rozpiął? Nie mogę... Nie mogę? O, teraz mogę. Nie mogę sterować padem. Dobra, już mogę. Atakujemy. Tutaj możemy cyklonem zaatakować tych dwóch na dole. I niech będzie, że ty, Lucca, zaatakujesz tego gościa u góry. I powinni wszyscy paść. Możliwe, że ten, że nacisnąłem niechcący jakiś klawisz na klawiaturze. Dlatego pad przestał działać.
Okej, ale już wszystko, jak widzicie, jest jak w najlepszym porządku. I tu kolejni przeciwnicy, czarodziej. Chyba czarodzieja już widzieliśmy. To był chyba ten gościu, który jest yy, podatny tylko na ataki magiczne, tak? Z tego co kojarzę. Nie, magiczne ataki go leczą, chyba że magiczne ataki go błyskawice leczą, czy wszystkie? Zaraz zobaczymy. Na pewno trzeba się jak najprędzej ich pozbyć, tych czarodziejów, bo oni leczą, jak widzicie. Jeżeli też ten atak go wyleczy, to będziemy go, tak, to bijemy go zwykłymi atakami. Dobra, Lucca, niestety masz najsłabszy atak yy, zwykły, ale... O, chrono krytyczny, super. Ale to, ale jak, jak widzicie, nie możemy atakować innymi, więc... Strefa destrukcji, oj, to może być jakiś mocny atak. No, po czterdzieści H P zabiera. Może sobie nawet tonika jakiegoś użyję zaraz. No i was tutaj mogę w sumie yy, wziąć na przykład błyskawicę Chrono. Chrono najlepiej używać ataków, bo ma ten srebrny kolczyk, który pomniejsza zużycie many. I no, tak nie boli, jak atakujemy. Chyba to był krytyczny atak, bo, bo błysnął ekran. Też dużo H P zadał strzał z pistoletu. Dobra, lecimy dalej. Średnie, Lucca awansuje, bardzo dobrze. Ja sobie poużywam tutaj zwykłych toników chyba na was. Okej. Tu nawet mogę na ciebie dwa frogu użyć. Na Marle chyba też. Yy, osiemdziesiąt. Dobra, nie ma sensu, bo wtedy troszeczkę będzie ponad yy, ilość H P. Dobra, tą walkę już wytnę. Dobra, w miarę spoko poszło, bo tylko raz mnie zaatakowali. Tak jak mówię, najpierw trzeba tych czarodziejów niszczyć, a później atakujemy resztę potworów. Co my tu mamy w tej skrzyni? Szata mgły. Aż z chęcią sobie zobaczę, co to za szata mgły. Nie wiem, czy na przykład Lucca będzie to mogła mieć, czy nie. Gdzie ta szata mgły? Rękawice, chusta... Nie, to chyba ja sobie zobaczę... Ejku, tak, jejku, tak w tym ekwipunku. Powinna być na samym dole. No, nie ma. Gdzie ta szata mgły? Pistolet, rękawica mocy. Szata mgły. To jest zbroja i może ją użyć Marle, Lucca, Lucca albo Ayla. Zaraz zobaczymy na Luce. Eee... Nie wiem. Aha, to jest hełm, tu są szaty. Szata mgły. O, widzicie, jest dużo mocniejsza. Bardzo dobrze, no to spoko. To Lucca, masz dobrą obronę. Chyba jedną z największych, tak? To siedem. A nie, nawet nie największą. Ale jedną z dużych. Dobra, Ozzie się pojawił. Siema, Ozzie. Ozzie. Miarka się przebrała. Za kogo? Slash! Flea!
Wybacz, Ozzy, lecz oni pomóc tobie już nie mogą. Ty owadożerny, oślizły. Oz... Ozzy ma kłopoty. I uciekł. Teraz umknąć nie zdołasz. No i widzicie, on jest trochę takim... Bo troszkę się boi konfrontacji i próbował wezwać swoich sługusów, czyli Slasha i, i Fle, i, albo Flego, <laughs> może tak. I, i, no i się nie pojawili, bo ich pokonaliśmy, więc Ozzy uciekł. No to musimy lecieć w pogoń za nim. Tu jest ciekawe miejsce, bo te, yy, nie wiem jak to nazwać, aksy, czy te... Witajcie! Te ostrza, niech będzie ostrza, to rzeczywiście zadają nam troszkę punktów H P, jak w nie wejdziemy. Yy, kolczuga mrogu, mroku, też bym sobie zobaczył, co to jest. Kolczuga mroku. Yy, widzę, że nie zmienia nam się punkt, ilość punktów yy, tego obrony, ale obrona magiczna plus pięć, więc spoko. A czy ty, Frog, masz ten e, założony kamienny, rubinowy napierśnik? Tak, tak. On osłabia ogień niby o pięćdziesiąt procent, ale myślę, że te pięć punktów obrażeń, obrony magicznej też jest spoko. Dobra, tu znowu musimy troszeczkę sobie tak poczekać. Niech się podno-, podniosą te ostrza i idziemy do góry. No aha, a co powiecie na to? I teraz Ozzy przyspiesza. Ale to nam nie straszne. Cyk i tutaj chyba na pójdziemy na strzała, że tak powiem. Orrr! Co u licha? Niemożliwe! I uciekł do kolejnego pokoju. Jest śmieszny, bo on się boi z nami bić, tylko ucieka. Palec zagłady. Co to był palec zagłady? Kurczę, nie pamiętam. To będzie gdzieś tutaj. Palec zagłady. Nie. Tutaj też tego nie ma. Nie. Gdzie ten palec zagłady? Tak sorry, że to powinienem to cięcie robić, ale nowe rzeczy też chcę wam pokazać. A nawet nie wiem, gdzie tego mam szukać. <laughs> Palec zagłady to może być ten. Yy, ręka dla Roba. Robo. Palec zagłady. O, troszeczkę zwiększa obrażenia. Dobra, no już masz, Robo, nową rzecz założoną. Na razie nie macie w naszym teamie, ale może w przyszłości będziesz. Tu jest fajna sekwencja, to tutaj gdzie jesteśmy, bo to jest troszeczkę podobne do tego, do tej starej gry z Nintendo. Właśnie chyba Donkey Kong się nazywała, bo tu jak widzicie lecą, ci przeciwnicy się chyba Roly Poly nazywają i oni tu cały czas lecą, jak właśnie jak ich dotkniemy, to wtedy zaczyna się walka. Ojejku, to w ogóle mamy też z tymi wszystkimi, nawet trzech na raz walnę, tymi wszystkimi nietoperzami. Myślałem, że tylko z tym Roli Poli. No w ogóle on się Rolek nazywa, nie Roli Poli. Ale to jest akurat bardzo prości przeciwnicy. Więc wszyscy powinni tutaj paść. No jakiś niewidzialny jeden był, ale padł.
I to jest też spoko ta sekwencja, bo troszeczkę inna. To po pierwsze, a po drugie yy, możemy na przykład wejść tu na drabinę i poczekać, aż sobie ten rolek zjedzie w dół. I wtedy tutaj nie zainicjuje, nie, nie będziemy walczyć z tymi przeciwnikami, z tym rolkiem. Dobra, tu znowu kolejny jedzie. Pamiętamy w Donkey Kongu, może nie pamiętamy, ale jak nie wiecie, to w Donkey Kongu tutaj właśnie Donkey Kong rzucał beczki, a Mario, chyba Mario, szedł też do góry po takich schodach, unikał tych beczek i przeciwników. Dobra, tu znowu widzimy Ozziego. I tutaj w tym pomieszczeniu y, są ukryte zapadnie, tylko nie przypomnę sobie, w którym miejscu. Nie powiem wam, bo to jakoś gdzieś tam przy ścianie się szło. O, tu właśnie wpadłem w jedną. I no mogę, bo da się to ominąć za pierwszym razem, ale jak aż taki dobry nie jestem. A te truposze chyba powinny paść dość szybko. Jakoś uda mi się więcej niż dwóch, nie. Nie pamiętam dokładnie, w którym miejscu były, więc najwyżej, gdy się będę dużo razy tam kręcił, to to wytnę, ale... Ale póki co to dobra, to sobie pierwszy raz tu przejdziemy. I, i, i pokażę wam, co się stanie, jak wpadniecie, tak jak ja w tej chwili, do tej dziury Ozziego. Dobra, tylko po pierwsze musimy tych truposzów się pozbyć. To są na szczęście bardzo prości przeciwnicy, bo padają praktycznie od jednego strzału i zadają bardzo małe punkty zdrowia. Więc szybko się ich pozbędziemy. I tutaj mamy też coś takiego, zaraz wam pokażę. Jak teoretycznie cztery punkty zapisu. Raz, dwa, o, skrzynie nawet tu są, no to zapomniałem o tym. Średni eter, spoko. Lapis, o co to był lapis? E, lapis, lapis. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, czy jest? Nie ma. Ojejku, co to był lapis? Zaraz zobaczymy. Mhm, tutaj też nie widzę. Tutaj raczej ty nie będziesz nic miał. Marle też nie. A Aili w ogóle nie mamy tutaj w, w tym miejscu. Dobra, zjedę sobie w dół i gdzieś go tutaj zaraz znajdę. Lapis, lapis, lapis. A lapis tutaj jest przez przedmiot. Przywraca dwieście punktów zdrowia całej drużynie. Bardzo dobry, bo na, na jedną z kolejnych walk to będzie idealny przedmiot. Tu bariera, a tutaj namiot. Namiot się przyda. Bariera to chyba był też przedmiot aktywny, a czy taki do pełna to nie. Gdzieś zgubiłem barierę. Bariera, bariera. Gdzie jest bariera? Może tu w tych rzeczach.
Jest, bo ale nawet mam dwie. Osłabia ciosy magiczne o jedną trzecią. Dobra, i tutaj są, jak widzicie, cztery punkty zapisu. O, tu coś jeszcze w ogóle miga. Dawka magii, to już Chrono zażyje. I to nie są prawdziwe cztery punkty zapisu, bo tylko jeden z tych punktów jest punktem zapisu. Jeden jest yy, teleporterem, do, żeby powrotem, z powrotem wrócić. A dwa to są przeciwnicy ukryci. I to jest z tego, co pamiętam, losowe, więc... O, tu chyba są przeciwnicy. Tak. I z tego, co pamiętam, to jest losowe, więc to trzeba sobie rzeczywiście... Ci przeciwnicy byli chyba podatni na magię? Też nie pamiętam. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Nie mam aż takiej dobrej pamięci, ale o, na magię. Chyba ich magią tutaj próbować zniszczyć. I z tego, co pamiętam, to jak tutaj jest przeciwnik, to naprzeciwko, czyli u samej góry też będzie przeciwnik. Że oni tak są właśnie, albo pionowo są przeciwnicy, albo poziomo i z lewej bądź z prawej będzie teleport. Dobra, tutaj to jest jakaś nowa technika, pełne uzdrowienie to było? Ja też sobie sprawdzę. To to uzdrowienie... Może jakaś podwójna? Tylko ile tutaj właśnie technik wyznacie? Ognista pięść. Nie no, potrójnej nikt nie zna. Chyba że po prostu uzdrowienie to było. Przywraca H P dru- drużynie. O, to też będzie dobre. Na tą ostatnią walkę. Dobra, to tu może być teleport do góry. A tu jest zapis prawdziwy. Tak jest, no możemy sobie w sumie zapisać. Gdyby coś się działo, to tutaj mamy zapis. Z H P chyba nie mamy najgorzej, więc póki co się nie leczę. Więc tutaj, choć my znowu jesteśmy w tym miejscu. A i tu znowu wpadliśmy. Tu chyba teraz przeciwników nie ma. I tu jest co? Zapis, więc na dole będzie wyjście. Tak. Widzieliście? Teraz było losowo, teraz było pionowo. Dobra, chodźmy tędy, tędy. Ach, tu znowu wpadłem. To może teraz w lewo. Jak będzie walka, to ją wytnę. I tu jest zapis, no to w prawo będzie wyjście. I jeszcze raz. Tu, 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 tu i tu. O! Co u licha, niemożliwe! Możliwe, możliwe, Ozzy. Teraz ci pokonamy. I tu jest kolejne takie samo miejsce jak przedtem, tylko jest ciut trudniejsze. Ale spróbujemy tutaj was też jakoś w miarę pokonać szybko. No to są troszeczkę trudniejsi przeciwnicy. Dlatego jest to ciut trudniejsze. No, widzę, że ta piłka... O, ona wybucha, ma autodestrukcję. Normalnie jak w Pokemonach jakiś Voltorb czy Electrode. Jak tu... Aha, jeszcze tam jest żongler u góry. Nawet go nie widziałem. Atakuje ogniem.
Z tego co pamiętam, obrona fizyczna włączona, tak. I jak jego się atakuje, tego przeciwnika, to trzeba na zmianę atakować raz magią, raz atakami fizycznymi, bo on, jakim atakiem go zaatakujemy, on sobie taką obronę załącza, ten żongler. Więc teraz fizyczny, teraz znowu magiczny. I tak powinien paść. No już nawet padł. Żeby na zmianę było tutaj zmieniać ten atak i wtedy go się najszybciej da pokonać. E, dobra, czy ciebie jakoś możemy ominąć? Chyba nie. A jesteś sam, bandyto, więc powinieneś szybko paść. Szkoda, że Chrono nie ma jakiejś tutaj yy, yy, powiększonej szansy na ataki krytyczne. Bo jest teraz dość szybki, to może by te walki były krótsze. Dobra, lecimy dalej. A tutaj znowu ten rolek cały dziwny. Uciekaj, rolku. Okej. A tu sobie też ucieknij. Nie mam ochoty się z tobą bić. I chyba tutaj nie da się ominąć tego. No on jest tutaj za blisko. Może jest, pewnie jest jakaś technika, gdybym sobie pooglądał jakieś speedruny, to bym to zobaczył, ale w sumie po co? Troszeczkę punktów doświadczenia się przyda. Bo to będzie na pewno bardzo potrzebne w przyszłości. Jak mówiłem, ja sobie nie dawałem rady. Oj, dobra, wiem, aż ten rolek pojedzie. Sobie nie dawałem rady, żeby to przejść, bo mi po prostu nie chciało się grindować i expić, no. A niestety w takich grach jak ta... Niestety się nie udało. W takich grach jak ta to trzeba to robić. Oczywiście tutaj raczej nie będę was zanudzał, tylko będę, jeżeli trzeba będzie expić, to będę to robił poza odcinkiem, ale... Ale, ale niestety dalej tak średnio mi się to pasuje. Dlatego nie lubię gier M M O, bo tamten grind to jest bez przerwy. Ale jak niektórzy, jak ktoś lubi, no to proszę bardzo. Tutaj też jest fajna sala, bo tutaj Ozzie wyciąga z y, podziemi różnych przeciwników. Teraz mamy tych, tych ptaków i dwóch takich na dole gości. Więc nie wiem, czy techni-, tych atakami zwykłymi ich będziemy bić, czy atakami magicznymi. Myślę, że te ptaki na pewno są podatne na ataki fizyczne, więc ptaka zrobimy tak. A ty, Lucca, z racji, że jesteś lepsza w magii, to atakuj tego ogniem gościa. W ogóle Frog już ma troszeczkę poniżej dwustu punktów. tysiąc dwieście. Okej, a jak błyskawicą cię zaatakuje? tysiąc dwieście punktów obrażeń. To, to się dopiero w, pod koniec gry za <laughs> tyle obrażeń zadaje. A Frog, jak zaatakujesz wodą, to ten ptak też jest podatny na ataki magiczne? To by było spoko. Trochę długa ta animacja twoja trwa, Frog, ale niech ci będzie.
Nie. Tak jest, tak po prostu ma taką samą obronę na magiczne ataki jak na fizyczne. Dobra, i troszeczkę zadaliśmy punktów obrażeń. Spoko. I to tych walk tu chyba będzie trzy z tego co pamiętam. Jeżeli to będzie taka sama, to ją wytnę. A tu są ci żonglerzy. To mogę zostawić w sumie, bo żonglerzy są bardzo ciekawi. A my tak sobie zaczniemy od ptaków. Okej. Technika łączonego kontrataku. O, czyli jak zaatakujemy ptaka, to żongler się tutaj nam wtrąca. Nie wiem, froga wyleczyć, zapomniałem. Dobra, jeden ptak padł. Teraz powinien zaraz drugi paść. O, Marle troszeczkę mało zadaje, jeszcze też będzie kontratak. Nie Marle, tylko Lucca. Pomyliło mi się. Sorry, sorry, bo chyba w poprzednich odcinkach grałem Marle. I dlatego tak mi się to zapadło w pamięć. Dobra, i teraz tak. Tutaj zaatakujemy atakiem zwykłym. Tutaj atakiem magicznym. Już mogłem zacząć od magicznego, bo nie pamiętam, czy yy, on był właśnie na... To to ciebie zaczniemy od magicznego. Teraz tego obydwu teraz musimy atakami fizycznymi. Tak, trzeba od magicznych zacząć. Fizyczny atak i fizyczny atak. I teraz obydwoje będą na magiczne ataki podatni. Nawet tylko, tylko to nie ten gościu, który zaatakował ogniem. dwadzieścia jeden punktów obrażeń zadał frogowi, ale Chrono go dobije błyskawicą. Dobij go, Chrono, dobij. Super. I troszeczkę punktów doświadczeń, punktów technik. Lucca nawet awansuje. A my się chyba troszeczkę wyleczymy. Ale nie za dużo. Tyle powinno wystarczyć. Ważne, żeby mieć powyżej tych dwustu, bo nie wiem w sumie, jacy tu przeciwnicy będą. O, znowu Ozzie. Kogoś tu dalej wyciąga. O, to ci żonglerzy. No dobra, tą walkę w sumie mogę wyciąć. No i żonglerzy pokonani. Nawet nie było trudno, więc, więc szybka walka poszła. Lucca poznaje ochrona. Ciekawe, co to jest. Zobaczymy później. Co licha? Niemożliwe! I wyciągaj kolejnych, wyciągaj. Chyba że już nikogo nie masz. Uwaga, uwaga, uwaga. O! E, miarka się przebrała. Drugi raz to mówisz. Bo dalej nie wiem, za kogo się ta miarka przebrała. Dobra, mamy skrzynię, w której jest pas szybkości. I ten pas by mógł komuś chyba... Aha, pas już ty masz założony. Zastanawiam się, czy Luce nie założyć, ale jak widzicie, ona już ma. Więc nie ma sensu tutaj już manipulować ekwipunkiem. Co my tutaj mamy? Będą pewnie jacyś kolejni przeciwnicy. Ja znowu ci... E, oni się nazywali bandyci, dobra, to już was tutaj spróbuję pokonać jednym cyklonem.
Pewnie się to nie uda. A nawet się udało. <clears throat> Spoko. Bardzo się cieszę. Pojawił mi się kursor na ekranie, ale chyba O B S nie przechwytuje mi kursoru, więc... Więc nie powinniście tego zauważyć. I tu znowu, dobra, to już wytnę. Tak zauważyłem, że Lucca ma na hita tych żonglerów, jeżeli zaatakuje od razu z ognia. Więc dlatego nie są <laughs> dość mocni. Jeżeli, jeżeli Lucca pierwsza go zaatakuje. I tu jeszcze więcej tych samych przeciwników, więc kolejne cięcie. No i szybko poszło. Lecimy dalej. Błyskawica dwa. Jak super. Jak cieszę się, że tą technikę Chrono poznał, bo to jest błyskawica dwa. I ta błyskawica dwa uderza błyskawicą wszystkich wrogów. Tak po drodze mogę trochę zaspoilerować. Lucca pozna ogień dwa, Marle pozna lód dwa, a Frog pozna woda dwa. I to będzie coś... Jedno skrzeszenie. Coś, na co nie mogę się doczekać, <laughs> żeby atakować hurtowo, że tak powiem, wszystkich przeciwników. I mamy w końcu Ozzy'ego. Siema, Ozzy. O! Wybiła twa godzina. A nie, to sorry, to Frog. Wybiła twa godzina, Ozzy. I hehehe. Lord Magus na pewno wezwał już posiłki. Czekajcie na przybycie Lavosa. Nie zostanę pokonany. Żaden atak nie przebije mojej bariery. I tutaj wam powiem, że on ma rację. Bo jakkolwiek bym nie chciał go uderzyć, to dodaje tylko osiem punktów obrażenia. Gdzie masz oczy? A on robi mocny kontratak, który atakuje wszystkich za niecałą stówę. Ale jest też inny sposób, żeby poko- go pokonać, bo możemy zaatakować tutaj tą dźwignię. Dźwignia padła. Ha, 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 ha! I nie ma sensu, jak widzicie, jego atakować, więc atakujemy kolejną dźwignię. Kolejna tutaj dźwignia się obraca. Gdzie wy macie oczy? Gła, kła, chła, chła. Dobra, zostały nam dwie dźwignie. Ona jest szybki, więc on od razu tutaj atakuje. Za każdym razem się walka tak jakby resetuje. Ha, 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 ha! Mojego nie da się pokonać w inny sposób. Przynajmniej nigdy nie próbowałem. Może jakiś, nie wiem, na jakimś cheatach <laughs> by się dało. I ostatnia dźwigienka, która się właśnie przesuwa. Hehehehe. Hmm? I pod nim się otworzyła przepaść. I Ozzy tam wpadł.
Facet był nieźle spaczony. Pośpieszmy się do siedziby Magusa. Oczywiście, że się pośpieszymy. Tylko zanim to, to musimy sprawdzić, co jest w tych, tych skrzyniach. Szata mgły. O, to jest ta mocna szata, ale to jest chyba tylko dla dziewczyn ta szata, tak? Yy, to chciałem. Yy, brązowa, żelazna, tytanowa nie masz. Rubinowa, brązowa, żelazna. Masz w ogóle więcej niż ten. Rubinowy, aha, rubinowy, złoty, tytanowy, żelazny, brązowy. No tyle samo. A ty masz, no to niech założy Marle drugą szatę mgły. Chociaż Marle raczej nie weźmie udziału w tej walce. Tu jest kolejna skrzynia. Magiczny szal. A co robił magiczny szal? Magiczny szal. Magia plus dwa. I chyba go nawet Marle nosi, tak? Tak, magiczny szal nosi Marle. Dobra, tutaj mamy dwa punkty zapisu, tak jakby, ale naprawdę mamy jeden, ten po prawej, więc my na tym punkcie zapisu sobie użyjemy namiotu. Tak, żeby się wyleczyć, odnowić punkty many i zapisać grę. I pozwólcie, że ten odcinek będzie ciut krótszy, gdyż ten portal, bo tu po lewej stronie nie jest punkt zapisu, tylko portal. I ten portal przenosi nas do Magusa. Ta walka z nim jest cholernie trudna. Chociaż znając moje szczęście, to pewnie mówię, że kolejna cholernie trudna, a pokonam go za pierwszym razem. Oby tak było, <laughs> bo, bo jak nie, to będę musiał gdzieś wracać i expić. A jak nie, no to... Znaczy no, jak nie pokonam, to będę musiał expić, a może się uda na odcinku go za pierwszym razem pokonać. Oczywiście, tak jak mówiłem, expienia nie będę wam pokazywał. Więc na dzisiaj to już niestety będzie wszystko. Ciut krótszy odcinek, chociaż niedużo brakło mi do pół godziny. Jakbym nie wycinał walk, to by na pewno było pół godziny, więc zapraszam was do komentowania, zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do łapkowania. Zapraszam też do kolejnego odcinka, gdzie będziemy stawiać czoła temu Magusowi. Nie mylić z Magnusem Carlsenem, chyba najlepszym szachistą w dzisiejszych czasach. Dobra, nie przedłużam. Więc to tyle. Ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!